Cześć, ja jestem Remit i od razu na wstępie chciałbym Wam podziękować za 10 tysięcy wyświetleń. To bardzo mnie motywuje do dalszej pracy. Dlatego też nagrałem ten filmik, by odpowiedzieć na Wasze pytania. Czyli jak założyć konto na YouTube bez weryfikacji numeru telefonu. Pamiętajcie też, aby użyć tego sposobu ponownie, musicie odczekać jakieś 3 dni. Zapraszam do oglądania. A więc najpierw otwieracie Waszą przeglądarkę. Wchodzimy na stronę www.youtube.pl. Klikamy zaloguj się, utwórz konto i tutaj wypełniamy. Okienko telefon komórkowy zostawiacie bez zmian. Pamiętajcie też, aby zaznaczyć akceptuję warunki korzystania z usług oraz politykę prywatności Google, po czym klikacie następny krok. W następnej części, czyli w tej, w której najbardziej nam zależy, należy zweryfikować konto. Pamiętajcie, aby zaznaczyć Stany Zjednoczone i połączenie głosowe. Po czym przechodzicie na stronę www.k7.net. Klikacie Sign Up, wpisujecie swój e-mail i Security Code, czyli wasze hasło. Pamiętajcie, aby to były 4 liczby, tylko liczby. W moim przypadku to 1, 2, 3, 4. Potem już wypełniacie tylko kod reCAPTCHA. Gdy już to wszystko zrobicie, klikacie Submit. Tutaj macie wasze informacje i numer telefonu, który musicie skopiować. Wklejacie go tutaj i klikacie kontynuuj. Po wyświetleniu takiej informacji przechodzicie znów na stronę k7.net, wchodzicie w MyK7 i logujecie się.
Za wasz login posłuży wasz numer telefonu. Pamiętajcie, aby usunąć pauzy. A za wasze hasło posłuży security code, który wcześniej ustalaliście. Po czym klikacie Submit. Jeżeli dobrze wszystko wypełniliście, otworzy wam się okienko, gdzie będziecie otrzymywać wszystkie wasze wiadomości. Teraz musicie klikać co jakiś czas Check for Message, żeby kiedy wam przyjdzie wiadomość, wyświetliła wam się od razu. Po kilku odświeżeniach przyjdzie do was wreszcie wiadomość z YouTube. Klikacie Save to Disk. Jak widzicie, to jest plik audio. Musicie sobie go odtworzyć.
1, 8, 7. Powtarzam.
Pamiętajcie, aby odtworzyć sobie od powtarzam twój kod, ponieważ początek jest ucięty.
Kod jest następujący. 3, 6, 3, 1, 8, 7. Żegnamy.
Po usłyszeniu żegnamy, znaczy, że to już cały kod. Po przepisaniu go klikacie kontynuuj. Jak widać, konto zostało poprawnie założone. Jeżeli będziecie chcieli usunąć konto na k7.net, wchodzicie w MyK7, klikacie taki na dole przycisk Click Here, wpisujecie swój numer telefonu i security code. Pamiętajcie, numer telefonu bez pauz i klikacie Submit i potem OK. Jak widać, wyświetliła się wiadomość, że wasze konto zostało usunięte. Dzięki za oglądnięcie. Jeżeli chcielibyście następny poradnik z czegoś, to napiszcie po prostu, czego nie możecie zrobić lub co by się opłacało nagrać. Mogę też nagrać jakieś filmiki z gier. No, to cześć.